Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając. Finsight.pl Dzień dobry Państwu, jest czwartek, 1 września. Sesja giełdowa dobiegła już końca, więc zapraszam na podsumowanie. Dziś upubliczniłem swoją stronę internetową Finsight.pl i muszę przyznać, że mam niezły timing, bowiem bardzo solidna czerwień rozlała się dzisiaj po rynkach akcji. Ponadto poznaliśmy też solidne, w cudzysłowie, dane z polskiej gospodarki. Generalnie można uznać, że tryb risk of rozlał się globalnie po rynkach finansowych, ale zacznijmy od polskich indeksów. WIG20 dzisiaj stracił aż 4,3%. Zakończył sesję na poziomie 1462 punkty. To jest najniższy poziom od kwietnia 2020 roku, jednocześnie nowe minimum bez. WIG20 był, był, był dzisiaj najsłabszym indeksem w Europie muszę przyznać, że jeżeli takie tempo wyprzedaży się utrzyma, no to w naszym zasięgu jest pandemiczny dołek, czyli poziom 1248 punktów. MWI 40 stracił dzisiaj 1,6%, a 8,5%. 80,5. Dodam tutaj, że wskaźnik maluchów cały czas jeszcze nie przebił dołka bessy, ale jest coraz bliżej. Wypadkową zmian tych trzech głównych indeksów była strata szerokiego wigu sięgająca 3,4%. Co do spółek, 23% z nich zakończyło sesję na plusie, a aż 67% na minusie. Obroty przekroczyły dziś yy, drugi dzień z rzędu 1 miliard złotych. Szkoda, że solidna płynność jest przy solidnych zniżkach. Wszystkie blue chipy dzisiaj zakończyły sesję na minusie. Najmniej dostało się PEPCO, które straciło tylko 0,7%, a najbardziej dostało się JSW, które zniżkowało o 6,9%. Dodam jeszcze, że ponad 6% straciły nasze państwowe tuzy: PKOBP, PKN Norlen i PGNIC. Na próżno zieleni szukać też wśród indeksów branżowych. Tutaj wszystko pod kreską, a najbardziej WIG Paliwa -61, obciążony, obciążony właśnie wspomnianymi tuzami. Pozytywne wyróżnienia wśród spółek? No, chyba trzeba wyróżnić przede wszystkim Eurotel. Wprawdzie obrót tutaj poniżej miliona złotych, a więc ktoś, kto szuka takiej największej płynności, może być rozczarowany. Ale mimo wszystko, plus 5,1% i nowe roczne maksimum to na takim rynku naprawdę imponujące osiągnięcia. Poza tym, myślę, że warto wyróżnić live chat. Dzisiaj plus 2,5%. Cena akcji trzyma się nad średnimi z 50 i 200 sesji i obie średnie dzisiaj utworzyły formację złotego krzyża. Dodam jeszcze, że analicy, analitycy Hightong Banku w raporcie sprzed wczoraj podnieśli tutaj rekomendację do kupuj z neutralnie, a cenę docelową dla live chatu ustalili na 134,5 zł, a dzisiaj na zamknięciu walor był wyceniany na 106,8 zł. Jeszcze wrzuciłbym tutaj ING Bank Śląski, który dzisiaj rósł drugą sesję z rzędu i wyróżniał się na tle swojego sektora bardzo pozytywnie. Na New NewConnectie dzisiaj prawdziwy hit NewConnectowy, bowiem Elektromont plus 10,2% przy najwyższych na małym parkiecie obrotach 835 tys. złotych. Mówię tak prześmiewczo, prawdziwy hit, bo wczoraj była informacja, o że spółka ta złożyła wniosek o ogłoszenie upadłości. No a dzisiaj i wczoraj bardzo mocno nurkowała, chyba o ponad 40%, a dzisiaj mamy plus 10, no więc jak tu nie kochać New Connectu? Co do negatywnych wyróżnień z głównego parkietu, tutaj tak naprawdę nie wiadomo na co się zdecydować. Wśród tych bardziej płynnych spółek, aż 24 zanotowały stratę przekraczającą 5%, wśród nich sporo blue chipów, o których mówiłem wcześniej. No jeżeli mielibyśmy wskazać najgorszą spółkę tylko pod względem skali spadków to British Automotive Holding minus 15,5, ale tutaj ten obrót 167 tysięcy pozostawia trochę do życzenia, więc trzeba na pewno negatywnie wyróżnić Zepak, bo minus 9,65% przy obrocie ponad 5 milionów i tu jest zejście poniżej średniej z 50 sesji, podobny obrót i podobna strata też na saneksie a więc można powiedzieć, że liderzy wakacyjnej mikrohoscy, Słabną nam w oczach. Na maksimum dzisiaj tylko wspomniany Eurotel, na minimum aż 24 spółki, w tym m.in. PKN, Norland, PZU, PKO, BP, KGHM, PKO Santander, CCC, Intercars, Lentex i Agroton. Więc pod względem tej statystyki niedźwiedzie, kontrabyki 24 do 1. Po więcej tego typu danych zapraszam jeszcze dziś wieczorem na moją stronę finsight.pl i raport dnia, można go analizować na stronie albo pobrać sobie tabelę w formacie Excela. Jak wyglądaliśmy dzisiaj na tle zagranicy? No, w Europie, jak wspominałem, WIG20 był najsłabszy, ale trzeba oddać to, że generalnie dominowała czerwień. Na plus wyróżniały się tylko indeksy rosyjskie, Moex i RTS, a także OMX Ryga. Na Wall Street S&P 500 i Nasdaq zanotowały wczoraj czwartą spadkową sesję z rzędu. A w momencie nagrywania tego podcastu e, tracą S&P 500 0,9%, a NASDAQ 1,9%, więc szykuje nam się przynajmniej na ten moment wydłużenie tej czerwonej serii na Wall Street. Najważniejsze dane makro dnia. Dziś w centrum uwagi odczyty przemysłowych PMI-ów. Dla Polski po raz kolejny duże negatywne zaskoczenie. Prawdzie spodziewano się spadku, no ale nie do 40,9 punktu. Prognozy zakładały 41,8. No, komunikat jest jasny. Nastroje w polskiej gospodarce są coraz gorsze i to wpisuje się w to negatywne zaskoczenie z wczoraj. Mam na myśli odczyt inflacji. Przypomnę, że według wstępnych szacunków wyniosła ona w naszym kraju w sierpniu 16,1. Co do pmi z krajów europejskich, te finalne odczyty poniżej 50, a więc poniżej tego progu optymizmu, pokazały Hiszpania, Czechy, Wielka Brytania, Włochy, Niemcy i strefa euro. Powyżej 50 utrzymały się indeksy na Węgrzech, Szwajcarii, Francji, Norwegii i Szwecji. Pozostając jeszcze na kontynencie bezrobocie w strefie Euro poznaliśmy dzisiaj odczyt, spadło do, z 6,7 do 6,6, a więc zgodnie z oczekiwaniami. Po południu poznaliśmy bardzo dobre dane ze Stanów Zjednoczonych, PMI przemysłowy i ISM przemysłowy wypadły poniżej, przepraszam, powyżej 50 punktów i powyżej prognoz. Poza tym wnioski o zasiłek dla bezrobotnych było ich tylko 232 tysiące, oczekiwano 250 tysięcy. No więc mamy trzy solidne odczyty. Jeżeli jutro mm, cykliczne dane z rynku pracy będą mocne, no to zakładam, że niedźwiedzie dostaną kolejny yy, wiatr w żagle, jeśli tak można powiedzieć, bowiem takie odczyty utwierdzają tylko FED w przekonaniu, że warto, można jeszcze podnosić stopy procentowe, bo gospodarka amerykańska ma się po prostu dobrze. Mocne, dues, mocne dane z USA przełożyły się na mocnego dolara. Kurs euro USD po południu spadał w porywach nawet do 0,99,33, a więc parytet trzeszczy. To się przełożyło oczywiście na osłabienie złotego, widoczne w szczególności wobec amerykańskiej waluty, która po południu kosztowała nawet 4,75. Euro stabilizowało się przy 4,72. Frank Szwajcarski po siedmiu dniach spadków dzisiaj próbował przerwać tą serię i rósł po południu o 0,4% do 4,83. Podobnie było z funtem, który korygował się symbolicznie, bo 0,1% do 5,47%. Na rynku surowców dzisiaj ropa WTI wahała się w przedziale 90-87 dolarów za baryłkę. Ciekawiej było na złocie po raz pierwszy od 21 lipca, lipca cena kruszcu znalazła się poniżej 1700 dolarów za uncję. Spadki kontynuowały też pallat i miedź, które traciły dziś po ponad 2%. Na rynku kryptowalut Bitcoin cały czas walczy o utrzymanie się w okolicy 20 tysięcy dolarów. Ethereum oscyluje między 1500 a 1600. Market Cap jest poniżej bariery biliona dolarów, dokładnie był po południu na poziomie 970 miliardów. W ciągu ostatnich 24 godzin najbardziej podrożał projekt Balancer plus 12%, a najbardziej potaniał Helium. Minus 14,5. Na koniec dodam, że w piątek wyniki pokażą Captor Therapeutics, Introl, CompAp, Profil i Torpol. Co do odczytów makro, jutro zdecydowanie gwoździem programu będą cykliczne dane z amerykańskiego rynku pracy. Poznamy je o 14:30. Poza tym istotne będą też dane o handlu zagranicznym Niemiec i także inflacja producentka w strefie. Euro. Ja tradycyjnie zapraszam też na finsight.pl i wspominany już raport dnia. Jeszcze dziś wieczorem go przygotuję i opublikuję. A za ten podcast dziękuję i do usłyszenia.